Cześć, witajcie, z tej strony Anki. Dzisiaj z powrotem widzimy się w... Gramy w Aker Fern, tak? Tak. Skończyliśmy na tym momencie, gdzie znalazłem, rozmawiałem z tymi kultystami, tak. Tam widziałem komentarz Szarego Gryfa, tak. Że szkoda, że są te odcinki takie krótkie. No, długość odcinków lepiej jak jest krótka, bo wtedy jest więcej wyświetleń, tak mi się wydaje przynajmniej. I że pojawiają się w miarę często, pojawiałyby się częściej, ale wrzucanie filmów to bardzo skomplikowana procedura. <laughs> Tak. Składa się z trzech najważniejszych kroków. Nagranie, montowanie i wrzucenie tego. Nagrywanie nie ma problemu i wrzucenie nie, ale dla mnie montowanie jest to coś, czego nie lubię robić. <laughs> A muszę montować, bo wtedy, nie wiem, odcinki lepsze. I guess. Tak. Ale tak czy siak cieszę się, że Szary Gryf jesteś tutaj w stronie, tak. Pomimo tego, że jakimiś dziwnymi metaforami rzucasz i nie do końca rozumiem, jak karawana jedzie dalej, czy leci z nimi pilot. Nie mam pojęcia. Możesz napisać w komentarzu pod tym odcinkiem. Dobra, lecimy.
Spokojnie, spokojnie. Wiesz przecież, że możesz mi się zwierzyć ze wszystkich problemów, prawda?
Okej, czyli na tym skończyliśmy. Miała niczym pogodna i radosna matka, chcąca nawrócić swojego błądzącego w swych nietrafnych przekonaniach syna. Powiedziałbym nawet, że wzbudzała pewne zaufanie.
Naprawdę?
Oczywiście. Dlatego proszę, powiedz mi.
O!
Co ty odwalasz do jasnej cholery? Ile razy ci mówiłam, żebyś nie szwendał się po naszym arsenale?
Arsenale?
Arsenale? O. Zaczęła nim w złości potrząsać tak szybko, że myślałem, iż biedak za chwilę się przewróci. Ale miałem ubaw.
To był przypadek.
Przypadkiem to ty zamieniłeś się na mózgi z kozą. Przez ciebie wszyscy dowiedzą się o naszej kryjówce. Gdy zaczną ściągać tutaj kolejni ludzie, tacy jak oni.
Wskazała na nas. <laughs> Kto by się spodziewał.
Tak, tacy jak my.
Nie utwierdzaj jeszcze w tym przekonaniu. Uśmiechnąłem się oczywiście, jak zawsze z pewną i absolutną powagą w takich przypadkach.
To nie będziemy mogli już w spokoju używać tego miejsca.
Mentorko!
Czego, Laluniu?
Erika.
Czy to prawda, że kroicie ludzi w pół, a potem robicie z nich mięso do kanapek, które sprzedają w sklepiku szkolnym?
A co? Kanapki w sklepiku szkolnym? Oni w szkole mają takie luksusy jak sklepik? <laughs> Zawiało chłodem. Wiecie, jak to jest z bykiem i czerwoną pachtą, nie? No, wygląda na to, że taką pachtą dla owej kultystki jest oto nasza Maram.
No sz**a mać!
Było słychać.
Panienko Eriko!
Panienko Eriko.
Ja ją zabiję.
Do it. Do it.
Proszę się uspokoić.
Normalnie zabiję!
No to zrób to! Czułem, że długo już nie wytrzymam i zaraz wybuchnę śmiechem. Z jednej strony niewyżyta reporterka, która ma minę, jakby zobaczyła właśnie świętego Mikołaja, który właśnie przyniósł jej upragniony prezent, a z drugiej rozwydrzona, machająca rękami dookoła dziewczyna, która gdyby nie przytrzymana przez jednego z kultystów, zeszłaby do nas i przeszła do ręk czynu. Ale tak, bo oni są na... My widzimy ich przez tą dziurę w ścianie. Tak.
Pani, proszę.
Czy to prawda, że...
W ścianie? Nie, w suficie. W suficie. Shut up! <laughs>
Wykopię rów w samym środku jeziora i zakopię cię w nim żywcem.
To może być całkiem trudne zadanie, mi się wydaje. Zadania.
Da się tak? Wow, nie wiedziałem.
No właśnie, no właśnie.
Zrzucę cię w najgłębsze czeluście odmętu po tym, jak rozpruję ci brzuch. Nie ujdziesz stąd żywcem, obiecuję ci to!
<laughs> To jest groźba czy zachęta? Nieważne.
Naprawdę?
Słowa, które zostały skierowane do Tatiany, wyraźnie dały jej sporą radość. Aha. Nie było normalne ani trochę. Zachowanie Maram wyraźnie wybijało kultystkę z rytmu.
Do diabła, co jest z tobą nie tak?
Wszystko.
Jesteś zajebista! Chcę zrobić z tobą wywiad!
Ej! Co jest? Ja to muszę teraz cenzurować, halo. Dają mi roboty.
Zmiataj stąd!
Jesteście niesamowici!
Wypad!
Od dziś jestem waszą fanką!
Wynoście się stąd do cholery!
Nie było tej cenzury.
Jakbym widział małą, słodką, klnącą dziewczynkę.
Pani, mam propozycję.
Kultysta wyszeptał jej coś do ucha. Zaprzestała prób wyrwania się z jego uścisku. O, uspokoiła się. Chwilę później parsknęła złośliwie, śmiejąc się lekko pod nosem.
<laughs> Dobry plan, Biernat, bardzo dobry.
Bardzo dobry. Puścił ją wreszcie, po czym cofnął się o kilka kroków. Kultystka przyjęła dumną pozę niczym królowa, patrząc na nas jak na jakiś plebs.
Mam dla was obwieszczenie o moi poddani.
Poddani?
Poddani?
Z kretyna awansowałem na poddanego? Cóż za zaszczyt!
A no tak, no tak. Kretin.
Bądźcie mi wdzięczni, gdyż oto okażę wam swą łaskę i przyjmę w swoje szeregi.
A?
Jestem w samorządzie szkolnym. Nie mam ochoty dodatkowo męczyć się z bandą pomyleńców.
Naprawdę, co jak co, ale myślałem, że w ich gronie to akurat z łatwością byś się odnalazła.
Spłoń.
Spłoń. Co to jest za ten... Za riposta. Spłoń. Psz. Ej, to ta typiara z tego, z zapisów. Łona. Kultystka zdjęła maskę, tak jak się spodziewałem, ujrzałem twarz o dosyć zadziornym wyrazie. Ot zwykła brązwłosa dziewczyna.
To jak, Laluniu, gotowa na swoje pierwsze zadanie?
Zadania?
Tak jest! Kultystka Tatiana melduje się na rozkaz!
Rozkaz! Zasalutowała niczym profesjonalny żołnierz.
Dostaniesz ode mnie bardzo, arcyważne zadanie. Tylko ty możesz je wykonać.
Słucham cię, oma pani.
Chyba przeczuwam, jakie może być to zadanie. A jeśli to jest nie to, co myślę, to spłonę.
Nie pokazuj mi się nigdy na oczy.
A, myślałem, no, spłonę.
Co za głupi rozkaz.
Trudno było mi domyślić się, co takiego właśnie pomyślała sobie Tatiana. Wyglądała niczym rozkojarzone dziecko, do którego nie do końca dotarły padnięte przed momentem słowa.
He? Ale dlaczego?
Nie pytaj dlaczego. Po prostu to zrób.
Ale dlaczego?
Bo...
Starała się, ale chyba nie potrafiła znaleźć na tyle mocnego argumentu, który trafiłby do naszej Maram.
A niech cię cholera. Dobra, mogę cię zobaczyć, ale nigdy, ale to przenigdy nie waż się mnie o cokolwiek zapytać.
A dlaczego? A.
Powiedziałam nigdy.
<laughs> Moc swoich słów spotęgowała odpowiednim gestem.
A co do waszej dwójki?
Wskazała na mnie i Blankę.
Skołujcie nam nową kryjówkę. To miejsce jest już skończone. Marna to kryjówka, skoro przez naszego szanownego kolegę
Spojrzała kątem oka na kultystę, którego przed momentem zbeształa.
mogą tu niedługo wbić całe tabuny innych ludzi.
Chyba śnisz.
Słowa szefa są absolutne. Słowa szefa są absolutne.
Jak chcecie,
No, dlaczego on dwa razy powiedział?
Słowa szefa są absolutne. Słowa szefa są absolutne.
Jak chcecie, to bawcie się dalej w swój teatrzyk. Ja się stąd zmywam. Zadanie wykonane, a klientka zadowolona, czyż nie?
Dziękuję. Wiedziałam, że na Amazonkę można liczyć.
Rzekła, pokazując okejkę.
Poza tym nie mam już cierpliwości do wysłuchiwania tego dziecka.
Kogo nazywasz dzieckiem, wiejska chłopko?
U, mocne słowa.
Ciebie, rozwydrzony smarku.
Zważ na słowa. Od dziś jestem twoim Bogiem.
Coś ty powiedziała?
O.
Czuję, że to będzie początek pięknej, szczerej i oddanej przyjaźni. Chyba uronię łezkę ze wzruszenia.
<laughs>
Buntowniczka. Dobrze, taka też nam się nie przyda. Nie myśl jednak, że dasz nam radę.
Grozisz mi?
A zaraz, co było za przejście?
Buntowniczka. Dobrze.
Grozisz.
Buntowniczka.
Teraz.
Dobrze, taka też nam się nie...
Grozisz mi? Dobrze, a więc dajesz, dziecinko.
No i znowu to się stało. Ledwie 2 dni temu Blanka sprała na kwaśne jabłko paru chłopaków i zarzekała się, że już nigdy nie wda się w bójkę. Nie żebym narzekał. Zawsze kiedy ma to miejsce, to dzieje się coś nieoczekiwanego. Nie wiem jakim cudem, może to po prostu jej urok. Kto wie.
Kultyści, formacja bojowa.
Formacja bojowa, moje Pokemony.
Tak jest!
Tak jest!
Cała trójka zaskoczyła do nas z piętra powyżej. O nie! Połamiecie nogi.
Wow, że też nie połamali sobie nóg.
Dlaczego on to powiedział? To był mój żart.
Noszą specjalne obuwie TETR. Dzięki nim możesz bez problemu pozwolić sobie na coś takiego.
Mhm. A skąd to wiesz? Mają płachty.
Super, też takie chcę.
Prezentację rozpocznij.
Pozostała dwójka też zdjęła maski. Jednym z nich okazał się być blondowłosy okularnik. O, ten z intra taki.
Ariel Biernat, wieża, gotowy do akcji!
Ten. Wieża. Zaś z drugim blond włosy chłopak z paroma piegami na twarzy.
Felix Skawro, skoczek gotowy do akcji.
Czy nie nazywają się po figurach z szachach? Szachów, tak? Z szachów, z szachów, no.
Erika Flis, król, gotów do akcji.
Król? A dlaczego nie królowa?
Jadwiga też była koronowana na króla, a nie królową Polski, więc nie czepię się.
Aleś ty mądra, Blanka.
A więc 3 na 3.
Nie ma potrzeby.
Ja. Aha.
Sama się z wami uporam.
Pewnie wyszła przed szereg.
Gdy wygramy, skołujesz nam nową kryjówkę.
Gdy przegracie, to dacie mi spokój.
Coś mi mówi, że Blanka przegra.
A zatem zostanę waszym komentatorem.
Tak, let's go! Uśmiechnąłem się, wykonując ukłon, niczym urodzony artysta, który jest o krok od spisania niesamowitej historii wielkiego dzieła. Wszyscy zajęli pozycję i trwali przez pewien czas w ciszy, czekając na pierwszy ruch swojego przeciwnika. Ciszę przerwały w końcu słowa Eriki.
Astrolfo Aris, Biernat.
Astrolfo co?
Przyjąłem.
Przyjąłem.
Biernat szybko ruszył ku Blance, zaskoczył ją swoją szybkością. Niewiele brakowało, a złapałby jej rękę i przygwoździł do ziemi, kończąc tym samym walkę, nim na dobre się zaczęła. Dosłownie ostatniej chwili udało jej się wykonać parę kroków w tył, szczęśliwie unikając zagrożenia. Pomimo początkowego zaskoczenia nie traciła więcej czasu. Przeszła do ofensywy. Biernat uchylił się w bok, unikając jej ciosu,
Ale dzikie ruchy kamerą.
po czym odpowiedział kolejnym uderzeniem, skutecznie przez nią skontrowanym. Nastąpiła wzajemna wymiana
Ciosów czy uśmiechów? Nie no, ciosów, bez przesady.
ciosów.
Wow, to będzie zajebisty materiał.
Ej no!
Amazonka versus kultyści.
Ah. Nie lubię tego, że pojawiają się takie słowa. Przyznam, że na mnie też robiło to wrażenie, gdyż oto po raz pierwszy w tym życiu spotkałem kogoś, kto dorównywałby Blance kroku.
Astart, Skawro.
A start? Tak jest. Felix dołączył do walki.
Wow, dwóch na jednego. Dajesz, Amazonko?
Maram zaczęła krzyczeć, jakby oglądała walkę boksu.
Felix zaszedł Blankę od tyłu. Wymierzył w nią cios dokładnie w tym samym momencie, co Biernat, znajdując się przed nią. Szczęśliwie uchyliła się przed ciosem Biernata i szybko podcięła nogi Feliksowi, sprawiając, że wywalił się plackiem na podłożu.
A, myślałem, że ona zrobiła unik i ten trafił tego drugiego, co poleciał w dół.
Udało się jej także uderzyć Biernata, w wyniku czego odrzuciła go od siebie o parę kroków. Nastała chwila wytchnienia. Blanka miała w końcu czas, żeby zaczerpnąć powietrza w płuca. O ile ją znam, to...
Miała ochotę na smalec. Co to są za teksty?
Musiała być zdziwiona, że ktoś stawia jej opór. Jednak nie dawała tego po sobie poznać. Swoim przeciwnikom poświęcała całą swoją uwagę, nie spuszczając gardy ani na chwilę. Brawo, Amazonko!
Brawo. Klap, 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 klap.
Ja tu próbuję się skupić. Przestań mnie rozpraszać swoją paplaniną.
Oj, teraz zaatakują.
Ale ja jestem komentatorem. Znasz jakiegoś niemego komentatora, co? Tatiana, znasz jakiegoś?
Nie, nie znam.
Widzisz, widzisz? Nie zna. A więc ja...
A więc teraz zaatakują.
Astart, Erika.
Co do...
Zrobiło się ciemno, zupełnie ciemno. Nie widziałem nawet swojej dłoni.
Ojej, jak to się mogło stać?
Powiedziałem sobie bezwiednie, po czym z wyjaśnieniami pośpieszył nas spec od technologii Madame Tatiana.
To pewnie jedno z tych urządzeń, które tymczasowo sprawiają, że do oczu nie dociera jakakolwiek forma oświetlenia.
Co jest? Skąd oni mają takie coś?
To nie tak, że zrobiło się ciemno. Po prostu my zrobiliśmy się ślepi. Ale luzik. Z 15 sekund i wszystko powinno wrócić do normy.
Co za popapraniec wynalazł takie urządzenie?
No właśnie! Mimo tego, że nie byłem w stanie zobaczyć, co dzieje się na polu walki, to wciąż docierały do mnie głosy z niej. Dosyć zabawne głosy, bo wygląda na to, że coś poszło nie tak po myśli kultystów. Pierw usłyszałem.
Felix, Wabik.
Chwilę później trzask rozbitego szkła i krzyki Skawra. Następnie usłyszałem.
Biernat, Sus.
Amogus. <laughs> Nieważne. Po czym do moich uszu rozległ się odgłos czegoś, co przypominało przewracane meble. Potem usłyszałem następną komendę.
Erika, król, Astart.
Tanka. <gasps> Wykrzyknik. Usłyszałem kilka kolejnych krzyków, po której ustąpiły one miejsca skomleniom pokonanej kultystki.
Au, ajdź, przestań, wiejska chłopko, złaź ze mnie!
Walka ustała, za to głos busującej od złości Eriki znowu nabrał swojego dziecinnego i wnerwionego charakteru. W końcu zacząłem widzieć po jakichś 20 sekundach, czyli mniej więcej tak jak przewidywała Tatiana.
Ciekawe, co tu się działo. Nie widziałem praktycznie tylko parę sekund, ale mimo to i tak znalazłem parę rzeczy, które zwróciły moją uwagę. Otwarte okno i maskę jednego z kultystów leżącą na ziemi, a także parę dodatkowych dziur w ścianach. Za Chiny nie mam pojęcia, jakim cudem powstały.
To jest.
Uznałem, że może lepiej nie będę o to pytać.
No.
Zwłaszcza, że nie było śladu ani po Feliksie Skawro, ani Arielu Biernacie.
Przez okno. Rzuciła.
Najciekawsza scena rozgrywała się jednak w centrum pomieszczenia. Blanka założyła Erice uchwyt i uziemiła. Widok próbującej się wyrwać z uścisku kultystki miał w sobie coś zabawnego.
Puszczaj mnie, ty stara małpo!
Jak mnie nazwałaś, smarku?
Amazonka zapytała gniewnie w jednej chwili, sprawiając, że Erika spuściła z tonu.
Proszę, puść mnie!
Poprosiła łagodniejszym tonem.
Będziesz grzeczna?
Ty głupia... To znaczy... Ach, no dobra, będę. Tylko mnie kuźwa puść na Boga.
Mam, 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 mam!
Tomasz.
Co tam masz?
Erika Flis, kultystka. Wiedziałam, że już gdzieś widziałam to imię. Panienko Eriko, pełen szacun.
Pokazała jej podniesiony kciuk, na co wszyscy zareagowaliśmy z niezrozumieniem. No, może prawie wszyscy, bo mina, jaką przybrała Erika, miała w sobie coś więcej niż tylko zwykłe zakłopotanie.
Laluniu, czy mogłabyś...
Erika Flis, rocznik 2023. Nasza szkoła, klasa 6A. Odkąd uczęszcza do tej szkoły, ani razu nie pojawiła się jeszcze na zajęciach. Mimo to w tajemniczych okolicznościach zawsze zdaje do następnej klasy.
Oho.
Uuu, wietrze jakiś przekręt.
Jej imię figuruje tylko w wewnętrznej bazie danych szkoły. Na danych publicznych nie odnajdzie się jej imienia i nazwiska w elektronicznym dzienniku klasy. Wniosek z tego jest jeden.
Przyjęła pozę, której nie powstydziłby się profesjonalny detektyw, który z sukcesem doprowadza sprawę do szczęśliwego końca.
Kultystka Erika Flis jest tak naprawdę duchem.
O.
Chyba coś ci się rzuciło na łeb, Laluniu.
Aha, też mi się tak wydaje. Po tym wszystkim, całym wywodzie stwierdza, że ona jest duchem. Odparła z lekkim przekąsem w głosie.
Tak czy inaczej, śmierdzi tu pewną intrygą. Jako przedstawiciel samorządu uczniowskiego nie mogę przejść obok tego obojętnie. Pójdziesz z nami.
Chyba cię...
No, nie jesteś w pozycji, żeby takie słowa.
No już, idziemy.
Blanka chwyciła ją za kołnierz i ciągnęła za sobą niczym worek kartofli.
Hej, puszczaj mnie! Czy wiesz, kim ja jestem? Wiesz, do kogo...
Od kiedy jesteś zjawą?
Odczep się ode mnie!
Nie no.
Ilu ludzi już opętałaś?
Wara ode mnie! Ty kretyn, zabierz ją ode mnie!
To było do mnie?
Pewnie i do mnie. A jedyne, co zdecydowałem się robić, to pomagać radośnie naszemu jeńcowi. A więc tak oto prezentował się pokrótce bilans naszej akcji. Cel Tatiany wykonany, jeniec wzięty, dwóch zbiegłych kultystów. Następnego dnia. Co wydarzy się następnego dnia? Dowiemy się...
Rozmaite zniszczenia na terenie zabudowania przeznaczonego pod rozbiórkę oraz wdanie się w bójkę z uczniami naszej szkoły.
Co zdarzy się następnego dnia? Dowiemy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, cześć i do zobaczenia.